Tony miał rację! Super gra! Później się pobawimy! Doszłam do ostatniego poziomu! Szybciej! Dawaj! Uff, było blisko! Nie! Ta gra jest trudna! Hmm? Co to za drzwi? Blast! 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 Tu jestem! Jestem w środku gry! Pomóż mi! Magiczna różdżka powinna mnie wyciągnąć! Więc to nie zadziałało. Ale przyniosłeś różdżkę. Dobra robota! Wydostańmy się stąd! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Hej, co jest? Hmm. Mam moc, ale nie mogę nas stąd wyciągnąć. W takim razie możemy zrobić tylko jedno. Przejdźmy ten poziom. A? Co? <laughs> Blast, patrz! To linia końcowa! Dawaj! O nie! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Na pamiątkę! Wydostańmy się stąd! Dalej!
Plum, patrz! Wygrałem! Hej, gdzie jesteście?
A! Hej, Toni, nie widziałam cię.
Co robiliście?
A, graliśmy w gry wideo.
Fajnie! Chcecie pograć więcej? Mam nową grę! Są tam potwory, eksplozje, obcy.
Nie!
Jesteście dziwni.
A!
Zaraz was złapię!
Nie dasz rady, Toni!
Mam cię! Hej, to oszukiwanie!
Tutaj, Toni!
Zaraz cię złapię! Ha! To nie fair!
Ha! Nie poddawaj się!
Gdybym tylko latał. Hmm, może coś ze sklepu mi pomoże. Patrzcie na to!
Wow! Skąd masz taką czapkę, Toni?
To zbierało kurz w magicznym sklepie. Więc gramy w berka?
Haha, dawaj!
Magiczne czapko, teraz!
Super! Jak ty to zrobiłeś?
Ha! Czapka sprawia, że latam! Aha, teraz ty jesteś berek.
Dobra, latający chłopaku! Gotowy? Co? Hmm. Skąd masz taki fart?
To nie fart. To talent.
Tak? To co powiesz na wyścig, panie talent?
Wyścig?
Kto pierwszy doleci na boisko, ten wygrywa!
Dobra, brzmi fajnie.
Super! Na pozycję! Zielone światło to start!
Gotowa przegrać?
Start!
Rany! Muszę uważać, żeby czapka nie spadła.
Co jest, ślimaku?
Że niby co? Patrz!
Uhu! Hej!
Kto jest ślimakiem? O, o! A!
Spada za szybko! Potrzebuję pomocy! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Nadchodzę!
A! To na pewno będzie boleć.
Mam cię!
Nic mi nie jest, nic. Dzięki, Plum, uratowałaś mnie.
Nie ma za co!
Przepraszam, że się tak przechwalałem.
Ja też! To nie fair używać magii, gdy ty jej nie masz.
Zrobimy dogrywkę w berka?
Dobra, bez magicznych sztuczek.
Berek, Plum!
Tak chcesz grać? Ha!
<laughs> Ha, ha, ha. Co? Pomocy!
Hej, bez sztuczek! <laughs>
To ekstra gra! Co to? Co? Mam gluta? A!
Hej! Jak leci? Hmm, wyglądasz inaczej. Byłeś u fryzjera?
Moja skóra jest zielona.
No tak, racja. A, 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 a psik!
A! Niebieski! To ty! Coś się dzieje, jak kichasz.
Rany, to magiczne przeziębienie.
Magiczne?
Gdy wróżki chorują, nie kontrolują swojej magii.
Co? Trzeba cię szybko wyleczyć.
Nie martw się, wiem co robić.
Okej, Plum, co to za plan?
Zrobimy magiczną miksturę. Oto przepis na przeziębienie. Składniki to szklanka wody, ciut wróżkowego pyłu i na koniec brokuł.
Nie zjem tego!
Serio, Plum? Brokuły są pycha.
Zamieńmy go na to! To dużo lepsze!
Słodyczy nie było w przepisie.
Wyluzuj, Toni! Dobrze wiem, co robię.
A! Nie wyglądało dobrze.
Mmm, pyszne!
Plum? Co jest?
A psik, a psik, a psik, a psik, a psik, a psik.
O nie, jest gorzej. Blast, ty też?
A psik, a psik, a psik.
A! To okropne. Muszę im jakoś pomóc. Tak, brokuł.
A psik, a psik, a psik, a psik. A psik, a psik, a psik.
Tak.
A psik, a psik, a psik.
Psik.
A? A? Fuj! Mój język! Hej, nie kicham! Ty też nie! Jesteśmy zdrowi! Juhu!
Tak, Yahoo. Ale czy możesz mnie teraz odczarować?
Ha, jasne, tak! Ach, i dzięki, Toni! Świetna robota!
To nic trudnego.
<laughs> Do dzieła! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Kolor zniknął.
Niesamowite! Nie wiedziałam, że brokuły mają taką moc!
Ale napisali, że trzeba wypić pięćdziesiąt łyżek, by w pełni wyzdrowieć.
O rany! <laughs> Nie mogę się doczekać, żeby cię pobić! Zaraz przegrasz!
Ha, zobaczysz, Plum. Tym razem ja wygram.
Hmm, boisko wygląda inaczej.
A!
A, ha, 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 ha. Co to było? Hej, małe czorty!
To Alisandra, zła wiedźma!
Podoba wam się teraz ukochany park? W nogi! Schowajcie się!
Możecie się ukryć. I tak was znajdę. <laughs> Odleciała!
Ale zabrała kolory.
Bez obaw. Sprawię, że wszystko będzie jak dawniej. To chyba wszystko.
Jesteś pewna, Plum? Nie pamiętam, żeby park tak błyszczał.
Serio? Był dokładnie taki. Dobra. Poprawię te kolory. A pamiętacie kolor tej ławki? Hmm, wiem. Magiczny tablet.
Co robisz, Plum?
Patrzcie! Dzięki magicznemu tabletowi zobaczymy oryginalny kolor. No dobra, do dzieła!
Wszystko wygląda jak dawniej. Dobra robota, Plum.
Jeszcze nie skończyłam. Dalej! Złapmy złą wiedźmę! Tak wygląda o wiele lepiej! Ha, ha, ha! Ha, ha! Przestań, Alisandra! Cóż, kogo ja widzę? To znowu te małe czorty! To twoja ostatnia szansa! Oddaj nam kolory! Zmuś mnie! A!
Hej, tu jestem! O nie, moje piękne kolory!
Toni, w porządku? Blast! Nie! Dosyć tego, Alisandro! Dopiero zaczynam! O nie! Bez kolorów światła nie będą działać!
Plum, to różdżka! Celuj w nią!
Skończmy z tym! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! A? Nie udało ci się! Wyglądam wspaniale! Chwila! Moja różdżka jest zepsuta! Zapłacisz mi za to, czorcie! Ha, obyś naprawiła różdżkę! A teraz odczarujmy całe miasto!
Dobra, to chyba wszystko.
Ha, ha, ha. Bardzo śmieszne. Możesz przywrócić nam kolory?
Dobra. A twój kolor to... Rany, ten przepis jest trudny.
Hej, Plum.
Wow!
Jak idzie gotowanie?
Ej, ten przepis to sekret. Wracaj do stołu.
Dalia i Blast są głodni. Pomóc ci?
Dzięki, Toni. Poradzę sobie sama.
Pamiętaj, tym razem nie używaj magii.
Tak, super magiczna restauracja Plum was zaskoczy. Dobra, do dzieła! Hurra! Babeczki gotowe! Hmm, spróbujmy! Eee, fuj, okropne! Wszystko w porządku? A, a, wszystko gra! Jest świetnie! Super! Na pewno nie chcesz pomocy? Luzik! Mogę zrobić to sama. Dobrze, skarbie. Tylko bez magii. Okej? O nie! Co ja zrobię? Jasne! To mi pomoże! Wróżkowy pył! Pyłek to nie jest magia. Hmm, prawda? Witajcie, kochani goście! Mam nadzieję, że będą wam smakować babeczki z super magicznej restauracji! Wow! Są piękne!
Dobra, spróbujmy. Mmm, są pyszne.
Hurra! A, znaczy się tak! A co myślałeś?
Mmm, z czego je zrobiłaś?
E, nic takiego.
Co? Pobrudziłem się na twarzy? Eee! Co? Czemu wyglądam jak cytryna?
Cóż, może dodałam odrobinkę wróżkowego pyłku. Ciut. Pyłku? Miałaś nie używać magii. Wiem, ale babeczki były okropne. Chciałam je naprawić. Wrócimy do tego, Plum. Najpierw musisz odczarować Toniego. Racja, mamo! Zrobię to! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka!
Hurra! To ja!
Ucha! Udało się! Hurra! Wybaczcie, powinnam poprosić o pomoc zamiast używać magii.
Nie martw się, Plum, i nie bój się prosić o pomoc.
Mam pomysł. Razem coś upieczmy.
Racja, jeszcze nie jedliśmy. Wszystko lepiej robić z przyjaciółmi.
Nie! Ha, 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 ha! Magiczne filtry to świetna zabawa, prawda, Blast? Uuu! Złowieszczy filtr! Wypróbujemy? Będzie super! Patrz! Ser! Wow! Ej, piękna! Wystraszyłaś mnie! Ej, co robisz? Przestań! O, mama się wkurzy! Dzieci, co to za hałas? O nie, już po nas! Co się stało? To nie my, to moja zła bliźniaczka, mamo! To najgorsza wymówka, jaką słyszałam. Macie szlaban. Teraz to posprzątamy. Blast, muszę się stąd wydostać i ją powstrzymać. Pomożesz mi? Dzięki!
Blast? Przestań, co z tobą? To moja szansa! Traszki i pająki! Muszę powstrzymać złą Plum, zanim wszyscy mnie znienawidzą.
Pomocy! Ratunku!
Toni! Zostaw go!
O, niedobrze mi.
On nie ma mocy! Nie może się bronić!
Hej! O, nic mi nie jest. W porządku. Tylko sobie tu poleżę.
Blast! Co się z tobą dzieje? <gasps> Czekaj. Dwie Plum? Mówiliście prawdę? Blast! Pomóżmy naszej Plum. Ale która to? Muszę pokazać Blast i mamie, która Plum jest dobra. Tak! Sprawię, że zła Plum będzie wyglądać inaczej. Wiem, jak to zrobić! Magio, przybywaj! Raz, dwa, trzy! Super wróżka! Udało się! Poddaj się! Skończmy z tym, skarbie. I usuń! Hurra! Rany! Ta apka jest niebezpieczna!
Ale ulga. Dwie Plum to za dużo.
Hej! <laughs>